Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam w tym filmiku różnicę między droższą lornetką Pentax S P dwadzieścia razy sześćdziesiąt, czyli jest też mocniejsza troszkę, niż ta druga, czyli Delta Optical szesnaście razy pięćdziesiąt. Zaczniemy od różnicy w obrazie. Dystans to jest jakieś pół kilometra. To jest Delta Optical szesnaście razy pięćdziesiąt, czyli powiększenie szesnastokrotne. Dość mocna lornetka. Ciężko mieć zarzuty co do ostrości obrazu. Bardzo mało aberracji chromatycznej. Jestem zadowolony, dlatego ta lornetka jest ze mną. A to jest dwudziestka Pentaxa. Wielokrotnie droższa lornetka. Ponad tysiąc złotych. Delta jakieś trzysta pięćdziesiąt, czyli trzy, trzy i pół raza droższy Pentax tak pokazuje ten sam dystans. Jest bardzo ostry, to fakt. Może ostrzejszy od Delty, odrobinę, ciężko powiedzieć. Też nic nie brakuje temu obrazowi. Naprawdę. Dwudziestka po prostu jest większa. Ale czy aż tak wiele? No jest różnica. Jest. Przepaści nie ma. Natomiast jest też dużo aberracji. Widać fioletowe obwódki wokół białych powierzchni. Czy w delcie tak będzie widać? No nie, biel jest biała. Albo przynajmniej bardziej biała. Ten efekt nie jest tak uporczywy jak tutaj. Co mnie bardzo dziwi, że tego fioletu tak dużo. Owszem, ktoś powie może źle trzymam telefon, ale gołym okiem też tak widać. Dlaczego więc Pentax troszkę mocniejszy? No jest też na pewno jaśniejszy, bo i robiłem testy i tak wynika z apertury, ma dobre powłoki, więc tak, Pentax jest troszkę o zmierzchu jaśniejszy. Eee, ostrość ma taką samą, no ale zawsze ciężej mieć ostrość przy większym powiększeniu, więc patrząc, że szesnastka, a tutaj dwudziestka ma taką samą ostrość, może większą, no więc należą się tutaj gratulacje, uznanie, że obraz jest ostry. Eee, Co do Delty, albo czemu jest tak tania, albo Pentax dlaczego jest tak drogi. Pentax jest wodoodporny. Pentax ma odsunięcie źrenicy wyjściowej, czyli przykładacie oko w to miejsce i już widzicie cały obraz. W Delcie musicie naprawdę dotykać, wkładać okular do oczu, żeby zobaczyć całe, całe pole widzenia. Delta ma większe pole widzenia, no ale co z tego, jak praktycznie dla mnie na przykład, jeśli mam głęboko osadzone oczy, no jest nieuchwytne to pole widzenia, bo, bo za mały odstęp jest źrenicy, trzeba po prostu te okulary wkładać do oczu. W obu płynnie chodzi e, regulacja ostrości. E, Pentax wydaje się być solidniejszy, bardziej ogumowany. Wydaje mi się, że gdyby upadł, to by przeżył, jeżeli nie na kamień czy na coś. E, Delta? Nie wiem. No, wydaje się być delikatniejsza. No, jest to bardziej tania, plastikowa lornetka. Natomiast jakość obrazu w mojej ocenie jest bardzo podobna w, te, w tej Delcie. Powiększenie też nie jest wiele mniejsze, co stanowi według mnie ciekawą alternatywę dla, dla lornetki, która kosztuje tysiąc sto do tysiąc dwieście złotych. I owszem, jest solidniejsza, wygodniejsza, no bo to odsunięcie, że wchodzimy w obraz wzrokiem po prostu, bo ten nie musimy w ogóle dotykać, statyw nam nie, nie trzęsie się, nie, nie wibruje. Jest wygodniejsza, jest wodoodporna, jest jaśniejsza. E, kwestia, no, czy warto dawać tysiąc dwieście złotych zamiast powiedzmy trzystu pięćdziesięciu i kupić Deltę. Na Deltę trzeba będzie uważać, no bo żeby jej nie zalać czymś, żeby nie zaparowała przy różnicy temperatur. No, decyzja należy do każdego, ja tylko mówię, jakie są wady, zalety. Na pewno jest przyzwoicie Delta zrobiona. Cieszy mnie, że w przeciwieństwie do Bresserów nie chodzi ciasno regulacja ostrości. Gdyby nie ten mały odstęp źrenicy, że trzeba wkładać to oko do okularu, to naprawdę byłaby to świetna lornetka. Naprawdę. No tak, to są, to jest taka główna wada, która mi przeszkadza, no bo ta wodoodporność mnie jest akurat mniej potrzebna, może komuś jest bardziej potrzebna. Także jeszcze raz, Pentax, Delta, tam było dwadzieścia, tu jest szesnaście. Można jakieś pytanka zadawać, to odpowiem, bo ja na co dzień obserwuję tymi lornetkami, więc mogę coś więcej powiedzieć. Dzięki. Do następnego razu.